Dzisiaj o godzinie 18 rozpoczęła się impreza plenerowa, nowa impreza plenerowa w Tychach pod nazwą Tyskie Wianki. I mamy nadzieję, że pogoda nam dopisze i mieszkańcy będą mogli uczestniczyć we wszystkich atrakcjach, które na dzisiaj zostały przygotowane. W tej chwili na scenie występuje zespół Miedarzanie. Będzie można wziąć udział w paradzie z pochodniami, który zakończy się puszczaniem wianków na Jeziorze Paprocańskim. Można wziąć udział w warsztatach plecenia wianków. Myślę, że już w tej chwili wyruszają zespoły osób, które zgłosiły się do gry terenowej w poszukiwaniu kwiatu paproci. Także no, atrakcji jest sporo, a wszystko to zakończy się plenerowym pokazem filmu Pierwszy dzień lata. O 22:30 zapraszamy wszystkich, którzy mają ochotę zobaczyć ten film. Jest to film, który był kręcony w Tychach. Występują w rolach głównych Jadwiga Gryń i Cezary Pazura, także obsada jest atrakcyjna, myślę, i znane osoby w tym filmie będzie można zobaczyć. No i co? No i wszystko, co tu się będzie działo, jest dla naszych mieszkańców. Pogoda póki co jest w miarę dobra.
Tyskie Wianki to pierwsza tego typu impreza organizowana w Paprocanach?
Tak, Tyskie Wianki to pierwsza tego typu impreza, a inspiracją do tego była chęć pokazania plenerowego pokazania filmu Pierwszy dzień lata. I dlatego też dzisiaj, bo dzisiaj jest najkrótsza noc i najdłuższy dzień, rozpoczyna się lato i jakby chcieliśmy połączyć pokaz filmu właśnie z taką tradycją połączenia wody, ognia i dzisiaj po raz pierwszy w Tychach tego typu impreza.
A czy ten film będzie można zobaczyć, nie wiem, w kinach?
Tak, dystrybutor zapewnia, że będzie można go zobaczyć w kinach, natomiast dzisiaj nie jest premiera, dzisiaj jest plenerowy pokaz, natomiast premiera dopiero przed nami i myślę, że o dacie premiery i gdzie będzie można go zobaczyć, poinformuję mieszkańców, to zależy od dystrybutora.
Gdzie jest ta ulica, gdzie jest ten dom? Gdzie jest ta dziewczyna, co kocham ją? Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, co kocham ją.